Świątecznej Pomocy! Gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej! Jest to. Polonia of Long Island jest to nasz szósty finał z przerwą jednoroczną. Gramy po raz szósty i gramy naprawdę z wielką jednością całej Polonii. Jesteśmy dumni z tego, że możemy mieć nasz mini sztab na Long Island i tak wspaniale działać.
Jak każdego roku przed każdym finałem nasze przygotowania zaczynają się w okolicach Świąt Bożego Narodzenia. Także wówczas organizujemy wolontariuszy, ustalamy program, szukamy osób, które ofiarują nam różne prezenty na licytacje, na aukcje.
Tak, nasza metoda polega na tym, że staramy się sprzedać jak najwięcej, jak najdrożej, w jak najkrótszym czasie i tak naprawdę odnosimy wielkie sukcesy finansowe. W tym roku jest to finał inny, finał zamaskowany, finał covidowy.
Frekwencja nie zawiodła jak zawsze, także było mnóstwo, mnóstwo ludzi, którzy przyszli licytować. Tych rzeczy na licytację zawsze mamy mnóstwo, dlatego że dużo ludzi już wie, na czym polega Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i tak naprawdę nawet nie musimy często prosić. Ludzie zgłaszają się do nas sami, ofiarując na przykład prywatne swoje kolekcje obrazów, czy zegarki, torebki.
I 100 po raz trzeci. Gratulujemy. Do kasy obrazy $100.
Tak jak dzisiaj mieliśmy różne, różne gifty na przykład do kosmetyczek, do fryzjerów. Także nasze lokalne polonijne biznesy wiedzą, na czym ta akcja polega i z otwartym sercem ofiarują nam różne gifty.
100! Obudziło się towarzystwo 100 po raz pierwszy! 100 po raz drugi!
110!
110! 110!
Puszki są zawsze rozstawione właśnie po świętach Bożego Narodzenia. No i do tych puszek wiadomo, każdy wie, na czym polega ta zbiórka. Ludzie chętnie, naprawdę chętnie wrzucają jakieś pieniążki do puszek, ale tak naprawdę te największe sumy zbieramy podczas tego finału, podczas tych kilku godzin, kiedy licytujemy rzeczy ofiarowane przez lokalne biznesy, przez prywatne osoby.
200 po raz drugi, tutaj szukam, już się pozmieniały twarze. I 200 po raz trzeci, brawa!
Proszę Państwa, brawo, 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 ale super!
U nas tutaj w Polonii oczywiście zawsze jest miło widziane, jak mamy takie coś, taki polski akcent, a Wielka Orkiestra przynosi nam chlubę na całym świecie.
When he came in, they said there's a lot of girls I can do it, but I can't without doing forever, and I'm in it. That summer night at Office to see got my loneliness.
He got me feeling like, ooh, I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like, ooh, and then I had to tell him I had to go. Oh, na, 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 I ran away.
Tak naprawdę to jest wszystko spontaniczne. Także to chyba ta energia to bije od ludzi, od tego właśnie, co nam ofiarowują prywatne osoby na te aukcje i to takie wzajemne nakręcanie się i ta pozytywna energia to jest od publiczności i od nas wraca do publiczności.
Którą z nas chcesz kochać, którą z nas ona nie chce być. Tak samo jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być. Tak samo jak ja, tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę wymarzyć i tak zazdroszczę jej.
Pandemia oczywiście jest problemem, jednakże ludzie o wielkich sercach zawsze wspomagają Wielką Orkiestrę i nawet w trudnych czasach możemy się zjednoczyć, tworzyć jedność i pomagać innym, nawet w czasie pandemii.
To jest moja już trzecia orkiestra, to jest mój w Stanach. No tu jest wielka różnica, bo na przykład jeżeli chodzi w Polsce, w tych okolicach, gdzie ja mieszkam, to zazwyczaj ludzie zbierali się przy kościołach i zbierali pieniądze w puszkach. A akurat tutaj mamy licytację, możemy kupować jedzenie i tu jest właśnie pięknie, bo się gromadzi cała Polonia i tak naprawdę jesteśmy jedną wielką rodziną, która wspiera ludzi w Polsce. Raczej nie widziałam w Polsce licytacji na WOŚP, ale to mi się bardzo podoba. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. To zapraszam wszystkich na 30. finał, równy 30. finał. Wszystkich Polaków, Amerykanów. Musimy wesprzeć naszych właśnie polskich dzieci.
Brawo, brawo dla naszych par! Dopiero rozpoczęliśmy treningi i to był ich pierwszy występ publiczny. No i myślę, że gdzieś około dwóch miesięcy żeśmy przygotowywali ten występ, ale i inne tańce. To już 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, którą przy okazji właśnie tutaj występów w Polonii, w East Islip w Nowym Jorku, mieliśmy okazję wesprzeć Fundację Jurka Owsiaka. Ja tym, co lubię i kocham robić najbardziej.
Stosunkowo niedawno jestem w Nowym Jorku. Jest to moja pierwsza orkiestra, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy tutaj w USA, ale wcześniej prowadząc szkołę tańca Świat Tańca w Kielcach, w moim rodzimym mieście, w Polsce wiele lat wspierałam Jurka Owsiaka.
Pracy było dużo na pewno, ale z tak wspaniałymi ludźmi, dla tak wspaniałej działalności uważam, że jest warto poświęcić każdą sekundę, każdą minutę. Jest to super doświadczenie, dzięki temu poznaje się wspaniałych ludzi, spędza się wspaniale czas, mamy nowe doświadczenia, uczymy się bardzo wiele rzeczy, wynosimy wiele pozytywów z takiego dnia, jak również jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy pomóc i być częścią i być sercem z Owsiakiem i z dziećmi. Widzimy się w następnym roku, jak również do końca świata będziemy wspierać Owsiaka, będziemy wspierać orkiestrę na Long Island, w Lindenhurst i będziemy co roku brać udział w orkiestrze.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest bliska naszym sercom, bez względu na to, jakie mamy poglądy tutaj polityczne, to jednoczymy się z Polską i gramy zawsze dla dzieci, gramy z Jurkiem, dlatego że widzimy sens tego, jak bardzo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy może pomóc naszym rodakom, jak może wyposażyć szpitale.
Dla nas jest to ważna impreza, chociażby z tego względu, że tak jak było to widać dzisiaj, ona jednoczy ludzi. To, komu pomagamy, zależy wyłącznie i wyłącznie od nas i nie można tego negować, bo my jako nasza organizacja wspieramy i chore dzieci, organizujemy bale charytatywne, organizujemy różne zbiórki podczas Polskiego Dnia, który się odbywa w Lindenhurst lub w Copiague. Także my naprawdę jesteśmy otwarci na wszelką pomoc, a tutaj w związku z tym, że jest to akcja taka ogólnopolska, my jako Polonia of Long Island co roku do tej akcji dołączamy i widzimy, że przez to, że ta akcja spotyka się z tak dużym zaangażowaniem i taką otwartością serc i w Polsce, to się przenosi również tutaj u nas za granicą. I tak jak było widać, pomimo pandemii była naprawdę ogromna frekwencja, za co serdecznie dziękujemy. W zeszłym roku pobiliśmy swój kolejny rekord, było to około 35 tysięcy. Dołączając ten wynik z dzisiejszej imprezy 20 tysięcy, to już 55 tysięcy, a gramy już pewnie piąty, szósty rok, tak mi się wydaje. Także jest to na pewno kwota około 100 tysięcy dolarów.
Gramy do końca życia i o jeden dzień dłużej, czyli za rok, za dwa, za 100, za 115. Może już nie my, nasze dzieci, ale tak naprawdę do końca świata i o jeden dzień dłużej. W przyszłym roku będziemy grali na pewno jeszcze z większą siłą.